Eksperci alarmują ponad 80% więcej przypadków nowotworów wśród młodych ludzi. Chcę Wam przypomnieć, że na nowotwory, na choroby cywilizacyjne, które podłoże mają w stanach zapalnych, pracujemy sobie naszymi codziennymi wyborami. To jest łyżką, widelcem i nożem, ale również tym, czy wystarczająco dużo śpimy, czy wychodzimy na zewnątrz, czy jesteśmy eksponowani na pole elektromagnetyczne. Dietetycy, którzy mają ogromne zasięgi, które mówią Wam o tym, że możecie liczyć kalorie, bo wszystko mieści się w deficycie kalorycznym i możecie nawet jeść, że tak powiem, gówniane produkty, byleby to się wszystko zmieściło w deficycie kalorycznym, nie mówią Wam, że jednocześnie zwiększacie ryzyko zachorowania na poważne choroby. I zachęcam Cię do tego, żeby filtrować takie informacje, a nie sugerować się tym, co jest wygodne. Bo dietetyk powiedział Ci, że możesz jeść płatki, tylko ważne, żeby zgadzały się kalorie. No to jest czasami takie poczucie, że złapało się Pana Boga za nogi, bo wreszcie ktoś nie zakazuje Ci jeść produktów, które lubisz, prawda? A choroby nie biorą się z nieba. Oczywiście, że można powiedzieć, że zanieczyszczenie środowiska, ale wydaje mi się, że to jest grubo naciągane.